Działamy zarazem, przyklejamy na pianoklej te dwa ostatnie rzędy. Jest późno, bo ja też byłem zabiegany, parę spraw musiałem pozałatwiać, no ale mniejsza z tym. Słuchajcie, z internetu zakupiłem, bo jest o wiele taniej, żebyście wiedzieli. Yy, I tak, za same ołówki, no tam ołówki, no to wiecie, to tam grosze kosztowały. Kupiłem, żeby było na budowę. dziesięć ołówków. Wiecie jak to jest, nie? Przydadzą się. Ale dokładnie mi chodzi o pianoklej. Yy, bo jest o wiele taniej. Kupiłem dziesięć sztuk i dziesięć pianek. I słuchajcie, ceny są w ogóle niesamowite. Za te dwadzieścia rzeczy i te dziesięć ołóweczków ponad siedemset złotych dałem. Budowlanka kosztuje yy, grubą forsę. No to tylko taka wrzuteczka, że przyklejamy na to wszystko. <clears throat> Kupiłem tytana. No i sobie jedziemy. Te dwa rzędy. O. E, tutaj Aras mi dokupił trzy takie zwykłe, żebyśmy zaczęli, zanim nie, nie przyjdą z internetu. Ale tak to wszystko wygląda. Dwa ostatnie rzędy, jedziemy na pianę. No i powiem wam, że o wiele gorzej się robi na pianę niż na taki klej tradycyjny, no bo to odpycha, trzeba korygować, non stop podchodzić. Jeszcze tam z dwa milimetry odbije, trzeba się cofnąć, trzeba dopłukać. No tak problematyczna. Klej jednak ten e, e, z wodą mieszany i z tym proszkiem jest o wiele lepiej, bo jak przyłożycie, tak zostanie, on po prostu wysycha. E, co jeszcze kupiłem? Nawet już nie pamiętam, co ja tu mam. Rękawiczki kupiłem. Takie, o, w sumie to Arasowi muszę dać, bo się cały pobrudził, bo ja robiłem, a może taki lateks mu lepiej będzie. Kliborcik, żeby coś zawsze zapisać, co brakuje na budowę. O, tam słuchajcie, no takie śmieci ogólnie, nie? Tu już nie pamiętam, co tu było. Ach, już nawet nie chce mi się, poczekajcie. Nie, bo jeszcze coś podrę. Nie wiem, co jest, to mogę coś podrzeć. A, a tu są, tu są pisaki, bo na każdej budowie, żeby nie zabrakło pisaków, ale jeszcze do tego y, youtuberzy mają się podpisywać na ścianie, no to muszę mieć pisaka zawsze w gotowości. No i już żeby dobrać, żeby był smart za darmo, to takie do podpisywania, do kluczy. No i to w sumie taka wrzutka z tego bałaganu całego. No dobra, lecimy dalej z tą robotą.
Tak po prostu kręcę vlogowanie z elewacji, którą twierdziliście, że e, nie będę w stanie zrobić. Jeden człowiek, który wie co robi, jeden pomocnik i elewację można robić, nie trzeba brać całej ekipy.
Meczu są przygotowania. Jako klub jeszcze nigdy w naszej historii nie przeszliśmy ani jednej rundy w europejskich rozgrywkach.
Arek już poszedł, skończyliśmy.
Także
Skończyliśmy około trzydzieści minut temu. Ja zostałem, pianuję, pianuję wszystkie szczeliny. Yy, no, przygotowuję do tarowania. Także dzisiaj wypianuję, jutro poobcinam. Yy, będzie można kołkować i zacząć tarować. Tak w tej chwili te postępy wyglądają. Zabieram się za robotę, zabieram się. dwudziesta trzecia dziewiętnaście, zasiedziałem się, spadam na hawirę. Taka wrzutka z tego dnia. To wszystko jest już porobione, popianowane. Nie wiem, czy mówiłem, bo ja już nie wiem, gdzie tą kamerę odpalam, czy nie. Jak długo siedzę, to hulajnogę jeszcze naprawiłem, oponkę. Oponę nie wymieniłem, koło całe założyłem z nowym błotnikiem. Także już ją wiozę dla Boryska. O, jeszcze mi zgasła latarka z GoPro. Także już jest nowy błotnik. Tu baterię musiałem całą rozkręcić, bo tam kabelek szedł. I koło założyłem i tak to wszystko teraz wygląda. Dobra, ja się zawijam. Ten film się ukaże jutro z czymś, co robię z tego dnia. I to na tyle. To na tyle. Pozdrawiam. No dobra, odpaliłem kamerę i ruszamy. To jest tak. Jest dziewiąta pięćdziesiąt jeden, ósmego lipca. Zaczynam od e, fotowoltaiki, od tego kombajna. Od tego kombajna, gdzie miał być prąd za darmo. Na ten cały budynek prąd za darmo, jeszcze miałem mieć go pod dostatkiem, grzać jacuzzi, samochód elektryczny ładować i jeszcze żeby kolejka stała do ładowania samochodów elektrycznych. I co? I co? I dostałem faktury. Dostałem faktury z Enei na cały rok od pierwszego kwietnia, a dokładnie od tam trzydziestego pierwszego marca, no to czyli od pierwszego kwietnia, od kiedy założyłem fotowoltaikę, do końca grudnia. Trzy faktury, tak jakby oni to nazwali prognozowymi, prognozowe faktury, yy, za które muszę tam zapłacić. Yy, prognozowe, czyli docelowo, słuchajcie, yy, docelowo będzie mm, Wybiłem się z rytmu. Jeszcze raz, może inaczej trochę. Yy, jak zobaczy, jak, jak widzicie, yy, do zapłaty jest tysiąc osiemdziesiąt, tam niecałe pięć złotych. No od razu mówię, to nie jest za prąd. Prąd dalej mam za darmo. Nic mi na niego nie naliczyli, to jest wszystko przesył. Yy, to ile tam mamy? osiem miesięcy. Za osiem miesięcy przesyłu yy, ich opłat. Nie wiem jakich opłat, no ich wszystkich opłat to jest tysiąc osiemdziesiąt, tysiąc osiemdziesiąt złotych. No i myślę, że na tym się zatrzyma. Chociaż się zdziwiłem, jak zobaczyłem tysiąc złotych, pomyślałem sobie, za miesiąc? To coś nie halo, nie? No i co jeszcze mogę powiedzieć? Dopiero całkowity koszt będę wiedział, czy ja jakikolwiek zapłacę pieniądze za tą fotowoltaikę, za tą elektrykę, którą zużywam, będę wiedział w marcu, bo mi powiedzieli, że od marca do marca ja będę miał takie rozliczenie roczne, ponieważ w marcu, tam w kwietniu oddałem, czyli koniec marca, znaczy, czyli w kwietniu, bo będę mówił w kwietniu, w kwietniu, bo to chodzi o ostatni marzec dnia tygodnia, czyli w kwietniu założyłem tak jakby do, odebrali mi tą fotowoltaikę, tak, aha, no w starych zasadach no to faktycznie w marcu muszą mówić, że ostatniego, do, bo do pierwszego kwietnia, no dobra, ale ja będę mówił od kwietnia do, do grudnia. Czyli w tym kwietniu zobaczymy tak naprawdę, ile będę musiał dopłacić, czy było jakieś zużycie. Moja fotowoltaika, zaraz wam powiem, jak działa. Ja produkuję prąd i używam go na pełen gwizdek. I teraz tak, to co wiadomo, więcej wyprodukuję niż zużyję, to tam jest normalne, nie? I wtedy tak, ten cały prąd, ja jestem na starych zasadach, których już nie wolno zrobić, już ich nie dostaniecie. Ten prąd, który słońce mi produkuje prąd, ja na bieżąco tak jakby zużywam. Czyli jakby automat chodził, światła i tak dalej, ale i tak jest nadwyżka, więcej go produkuję. I ten prąd ja mam na takich zasadach, że on idzie do Enei. Oni go zabierają, oni, on znaczy nie ma tam baterii, kumulacji baterii w Enei, po prostu tak jakby on idzie od razu do sąsiada, sąsiad ma licznik, bo z niego korzysta, bo jest najbliżej i Enea mu wystawia rachunki i tak to się wszystko kręci. Czyli ja wysyłam swój prąd do Enei, oni go wysyłają dalej do sąsiada, ale to jest tak jakby ich prąd. I załóżmy, czysto hipotetycznie, jeżeli ja wyślę sto kilowatów prądu do nich, to w zimę, gdzie moje fotowoltaika nie produkuje mi mojej energii, albo produkuje ją znikomą, bardzo znikomą, że nawet nie warto w nią zaglądać. Czyli ja pobieram prąd z Enei, bo moja fotowoltaika nie dostarczy mi aż tyle prądu w zimę, ile ja potrzebuję. Czyli ja normalnie ten prąd sobie zabieram. I teraz tak, ja go mogę zabrać osiemdziesiąt procent, czyli jak wyślę sto kilowatów, to osiemdziesiąt kilowatów jest moje do odebrania na przykład w te dni, gdzie mi fotowoltaika nie produkuje prądu za darmo. Rozumiecie? dwadzieścia procent tracę, Yy, dwadzieścia procent tracę tego prądu po prostu tak jakby za to, że oni mi go później dają, oddadzą, nie? Taka, taka moja energia yy, zamiast energii tych do baterii, no tak jakby to oni są moją energią i pobierają za to dwadzieścia procent tyle, ile im wyślę. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Yy, ja wiem, że jest dużo kanałów, gdzie o tym mówią, ale ja to mówię swoimi słowami, jak to wygląda, jak ja to też widzę, bo czasami nie chcę wam się słuchać e, gdzieś tam innych youtuberów, jak oni to wszystko tam rozwijają, po prostu śledzicie mnie, także ja wam mówię, ile ten dom będzie kosztował w utrzymaniu. E, za wszystko chcę wam e, tak jakby powiedzieć, jako że on będzie wybudowany, tak rzetelnie, ile kosztuje utrzymanie takiego domu e, na fulla użytkowania. No dobra, no to co? Z fotowoltaiki rachunki, tak jak wam powiedziałem, tak wam e, pokazałem. Ile zapłaciłem, ile to kosztuje. Z wcześniejszych przebitek widzieliście, że to już jest ukończone, jest przyklejone, to już generalnie tylko powycinać trzeba. No i zaczyna się tarowanie, ale jeszcze mój kochany elektryk Dareczek przyjdzie i słuchajcie, tutaj mi wstawi jakąś puszkę, tam coś połączy, wrzuci w puszkę głęboką, mówi, o, to z tą elektryką to też, wiecie, ja nawet nie wiem, do czego to jest. On, on mi to wszystko mówi i wręcz na mnie krzyczy, że ja nie zwracam uwagi na to i tak dalej, ale ja wiem, że mój ziomeczek, słuchajcie, mi to ogarnie lepiej, po co ja mam się wdrażać w takie rzeczy, ja wolę, jak już działa i, i wam o tym opowiadać. Co do tej rury, yy, podzielone były, żeby ją zostawić, żeby ją wyrzucić. Generalnie powiem wam, że ja dzwoniłem do kierownika, kierownik powiedział, że jak najbardziej może być, także ja się sugeruję, ktoś, kto się na tym bardzo mocno zna i nie jeden budynek odebrał, czy tam zrobił, czy tam dopilnował, także dzięki za podpowiedzi. Też bym chciał plastikową, bo taki prosty chłopak jak ja, wiem, że plastik, nic się z nim nie dzieje, a taka miękka rura, jak ona gdzieś się tam przebije, później jest ta izolacja, wiecie, o co chodzi. Także tak jakby, no nie bardzo mi to leży, no ale mus to mus. Ja nic nie zrobię. Tak to wygląda. Ocieplona taka. Taka rura, taka rura będzie do okapu. A ja? No co? Co ja dzisiaj robię? No wstałem późno, bo się kurczę guzdrałem. Musiałem podzwonić do tej Enei jeszcze. Parę spraw na telefonie gdzieś tam pozałatwiać. No i zobaczymy, ile zrobię tej, tej, tego styropianu dotnę. No i robię to sam. No i to w sumie wszystko. Na czternastą dzisiaj jestem umówiony. Słuchajcie, projektant tworzy mi Koszulki moje własne. Znaczy moje własne. No z napisem mojego kanału, tak po prostu. Naj, najzwyczajniej na świecie. Yy, także słuchajcie, no tak, przede wszystkim youtuberzy będą przychodzić do mnie, no to też muszę mieć taki prezent, słuchajcie, taka samoreklama, jak to wszyscy youtuberzy robią. Ja dopiero się za to biorę po, jak to widzicie, dziewiętnastu tysięcy subach, tak w marketing wchodzę w reklamę, no to także dam chłopakom też, niech ponoszą moje koszulki, jak się zgodzą, a ja ich, wymianka, wymianka. Tutaj, jak wiecie, ścianka dla youtuberów, bo miałem ją zrobić tutaj docelowo, ale Magda mówi, że lepiej tutaj na wejściu zrobić, no i wiecie, no i tu podpisy, nie? Muszę ją wygładzić, markery są, zobaczymy jak to wyjdzie. No i co, no fajnie mieć kolegów po fachu na ścianie, tak najzwyczajniej na świecie. I się z nimi spotkać, poimprezować, poznać prywatnie, no i tak. Dobra, bo ja tu stroboskop w tej GoPro włączam. Dobra, to na tyle. Zawijam się do roboty, koniec mojego ględzenia. Te rachuneczki już wiecie, ja je wydrukowałem, ale to w sumie już nieważne. Eee, co dzisiaj wyprodukowało? Nie ma słońca. Nie chciałbym nadepnąć na tą maszynę. Słuchajcie, trzy tysiące siedemset w tej chwili produkuje, bardzo duża jak bez słońca, a wy, od dzisiaj, od rana wyprodukowało sześć kilowatogodzin, to jest malutko, bo w duże słońce produkuje mi sześćdziesiąt, ponad sześćdziesiąt. A teraz wyprodukowało sześć, ale pogoda jest piękna do pracy, jest dziesiąta dwa, to już wam mówiłem. Pogoda jest piękna do pracy, bo jest dziewiętnaście stopni, nie jest za gorąco, ale ja wam powiem, że ja się muszę uwijać z tą całą budową, no bo tak sobie pomyślałem, kurczę, jak przyjdzie zimno, to aż się nie będzie chciało robić na zewnątrz. A tu naprawdę, słuchajcie, tu jest całe ogrodzenie do robienia, całe, całe ogrodzenie. Do tego jeszcze jest całe tamte ogrodzenie w betonie do robienia. Tu jest cała elewacja. A przy tym tempie, już mi tam pisaliście, że kurczę, te tempo jest tak wolne. Jak widzieliście, tam na rondzie już dom powstał jeden. No ale ktoś widocznie z grubszym hajsem wleciał. O, konkretnie grubym, wszystko na gotowo, pyk. Ale nie, tam chyba poszły prefabrykaty, no to tam jest też trochę inaczej. Dobra, koniec mojego ględzenia, zabijam się do roboty. Rozstawiam radyjko Makity. Włączam, włączam sobie e, Loczo, przeszłość, wbijcie sobie na YouTube'a od Dawidka Muzę. No i lecimy z tym tematem. Dobra, vloguję. Urwałem się z budowy, bo przyszedł do mnie ziomeczek, który sprzedaje koszulki z nadrukiem. Także kupiłem ich parę. Maksiu. No i chciałem porozmawiać właśnie o nadrukach, jak to wszystko wygląda i tak dalej, i tak dalej.
No i co tam jeszcze? Wyszedłem z psem. Pies wyszedł tylko tutaj, usiadł. Siknął raz tu. I w sumie czekam na Magda, z nim pójdzie, bo nawet nie da się go ruszyć. Maksiu, chodź. Maksiu, na spacerek. Bez Magdy nigdzie już nie chodzi. Chory piesek. <laughs> Chory piesek. Chory piesek. <laughs> Normalnie szok. Ja jego. I co tu jeszcze chciałem powiedzieć? No i co? Lecę zaraz na budowę. O, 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 idzie, idzie.
Cześć. Czy ty jesteś niepoważny, Max? Naprawdę?
Pies się nie ruszy bez Magdy i koniec.
Szok.
A ja lecę na budowę zasuwać. Taka wrzuta. Słucham sobie, słucham sobie muzyki. Hmm. I dojadam ciacha. No dobra, będę robił to. Te dwa są nieprzyklejone. Tam już dociąłem pod tą rurę, niestety chowam ją. Nie będzie plastikowej, będzie taka. No i co, jadę sobie dalej, tam docinki sobie będę wszystko robił, wiecie, wypuściłem sobie dwa narożniki, sznurek i jadę pod to, nie? Później czym wydnie, a później mam rzeźbę znowu, nie? To zajmie mi z dwa dzionki, ale dzieje się. Taką wrzutę wam robię, dojem moje ciacho, napiję się, urobię sobie klej, jadę z koksem, Magda tak za godzinkę mi obiad przyniesie, bo mówiła, poszła zrobić. No i co? Taka wrzuta. Ile ludziom jeszcze trzeba odmachać po drodze przechodząc tutaj. Dobra, słuchajcie, co ja chciałem pokazać. Aha, bo pytaliście mnie o tą bramę. Słuchajcie, ta brama nie jest zabezpieczona niczym. Ona po prostu tak ładnie wygląda. Nie ma tutaj na niej żadnej folii ani nic. Tak jak ją widzicie, ona jest normalnie, zobaczcie, pył się sypie. Widzicie? Taka piękna. I co? I mówicie, że może się porysować? Słuchajcie, pokażę wam coś. Wiśnior. Mam nadzieję, że nie po to zapłaciłem dwa razy więcej za bramę, żebym ja musiał o nią, o, o nią pieścić się, wiecie o co chodzi? Normalnie chcę ją użytkować. Wtedy ten wiśnior dostanie recenzję. Jeżeli wiśnior się porysuje i znajdę rysy, To przykro mi, wiśnior, ale nie będziesz warty złamanego centa. No ale to się okaże po umyciu. Ja normalnie sprzęty użytkuję, wszystko co kupuję służy mi po to, żebym ja żył, a nie po to, żeby kurczę robić siebie, wiecie. Sorry, ale niektórzy tak mają, że ze swojego domu robią taką trochę oazę nie, bo jak ktoś zapracował, to sobie dba, ale tak kurczę, gorzej takiego niewolnika, wiecie o co chodzi? Moim zdaniem dom jest, ma być ładny, czysty, ale dom to jest korzystanie, imprezy, wiecie o co chodzi, zabawy na pełen gwizdek. Tak mi się bynajmniej wydaje. Tak zawsze miałem w głowie. A niektórzy po prostu się tak zamkną, wiecie o co chodzi w tych domach i, i no to jest jakaś tam strefa komfortu, że generalnie się wyciszają od tego świata, nie? Prywatny dom, ale nie wiem, ja to takiego inaczej postrzegam. Także, a dobra, wracam do tematu, nie wiem, zakręciłem się, słuchajcie, co ja plecy. Dobra, jak ja to robię? Chciałem pokazać, jak ja to robię. Poczekajcie, bo muszę zdjąć rękawiczkę, bo nie widzę co nagrywam, bo mi się tu wyświetlacz wyłącza, bo mam oszczędność baterii, baterii ustawione. A powinienem w ogóle przewrócić jeszcze na normalne użytkowanie. Ale nawet nie mam czasu, jak to zrobić. Nie, nie mam na to czasu. I teraz tak, zakrywam tą rurę. Ta rura, powiem, spoko. Z wyglądu może niedobra, ale tak jak ją dotykam, ta sprężyna jest solidnie nawinięta i ona jest ocieplona, słuchajcie. Czyli sama w sobie się nie będzie tam skraplać i tak dalej. No nie wiem, jakby była plastikowa, napchałbym pianki, też może by to było. Dobra, nieważne. Wycinam tak, taka locha, słuchajcie, tu jest tylko taki mały już. Ledwo parę centymetrów. No i tutaj zrobiłem, bo od nich się będzie zaczynać. Ja to tak rzeźby walę normalnie. Poczekajcie, bo tu sznurek się za, zaplątał, a wiecie, ja tu sam na kolenniki sobie ubrałem, bo klej, rozumiecie, na kolanach tu sobie nakładam, bo jest jeszcze nisko. Jak można uklęknąć, to widzicie jak nisko. No i tak to generalnie jest. Stąd wychodzi. No to tutaj, o, żeby mostku nie było. I tak już wiem, że są spore mostki. Proszę się nie śmiać. Ale żeby chociaż nie było mega jakiegoś tam ekstra, to to zamknąłem. Poczekajcie. O, tak. Wiecie o co chodzi. I tam się przybliży. I tak to będzie, nie? Jak przykleję. Nie wiem, czy dobrze pokazywałem, bo patrzyłem się na ten, na... No na to. Eee, no dobra, co jeszcze chciałem powiedzieć? Co jeszcze chciałem powiedzieć? No w sumie nic, działam sobie, działam sobie. Eee, koszulek zamówiłem, jak już mówiłem, dla youtuberów, ale też dla was będą, kochani. Jak ktoś będzie miał ochotę na koszulkę. Dobra. To na tyle. I do następnej wrzuty. Mam nadzieję, że zrobię tą linię do końca. Ciach.
No i chciałbym jeszcze następną strzelić tak dotąd, nie? Ambicje mam duże, rozpęd wolny. Ale, ale działam, działam. Każdy, każdy styropian przyklejony to jest plus dla tego domu. Jak nie odpadnie. Sąsiad mnie woła, dlaczego nie... Emil, czy ty będziesz kołkować? Ja mówię, że będę po wszystkim. Aha, no bo powinienem zakołkować trzy rzędy od dołu, żeby się nie obsunęło. No chyba w tych czasach by się nie obsunęło, myślę, że na tym kleju, ale... Ale Aras w ogóle powiedział, że od trzech pierwszych rzędów w ogóle nie będziemy kołkować. A tu sąsiad mówi, żeby się przydało już trzy pierwsze rzędy. Wow. To już zgłupiałem, bo na dole sobie nie zaznaczyliśmy nawet, gdzie elektryka leci, bo Aras mówił, że trzech nie kołkujemy od dołu. Także trzeba kołkować, czy nie? Napiszcie, jak wiecie. Dobra, lecę z robotą. Okej, ja skończyłem. Wszystko posprzątałem ładnie. Zrobiłem jeden cały rządek. Słuchajcie, zobaczcie, jeden cały rządek, cyk. Później będę robił następny i następny. I tak to się robi. Raz, dwa, cyken, myken. Kto by powiedział, co? Kto by powiedział? Sam elewację robię. To na tyle na dzisiaj. Pozdrawiam.